Hejka odklejka, witam Was ponownie. Dzisiaj pokażę Wam cały proces tworzenia naklejek, od wydruku aż po wycinania na ploterze. Tak wyglądają świeżo wydrukowane arkusze, soczyste kolory, błyszczący winyl, no po prostu cudo. Teraz zobaczcie jeszcze raz z bliska, jak pięknie drukuje ta drukarka. Nie spodziewałem się, że Epson będzie prezentował taką jakość i że można drukować naprawdę tak świetne produkty. Jest czas na matę do plotera. Trzeba dobrze przykleić arkusz, starając się, żeby nie było bąbelków powietrza. Porządne przyklejenie do maty to podstawa, aby ploter idealnie wyciął naklejki. Ploter ustawiony, parametry dobrane, no to let's go. Sami zobaczcie, jak to elegancko tnie. Szybko i sprawnie, co prawda jest lekko przyspieszone, ale ploter i tak bardzo szybko wycina naklejki. Proszę, każda linia idealnie dopasowana, sunie jak po masełku. <laughs> Teraz najważniejszy moment. Sprawdzamy, czy wszystko ładnie się odkleja, czy ploter wyciął wszystko tak jak należy. No i proszę, jest idealnie. Gotowe naklejki już czekają na nowe domy. Co sądzicie o tym wzorze? Co prawda są to typowo testowe wzory, które stworzyłem na potrzeby testowania różnych materiałów. Natomiast myślę, że i tak wyszły całkiem fajnie. Przede mną jeszcze sporo prób i testów. Jest naprawdę wiele różnych papierów winylowych, które są różnej grubości, różnej gramatury i struktury. Ja akurat mam zamiar dobrać materiały tak, aby finalnie otrzymać naklejki na poziomie premium, a laminowanie sprawi, że będą jeszcze bardziej wyjątkowe. Prawie bym zapomniał. W końcu ploter musi być ochrzczony i należy mu się order. Także oficjalnie Sizer Juliet otrzymuje order odklejonego. <laughs> Jeszcze raz przejdźmy przez odklejanie od maty. Już widzę, że muszę nabrać tutaj wprawy, ponieważ przy niektórych kształtach nie jest to takie proste. I voila. Pięknie wyglądają, prawda? Własnoręcznie stworzone wzory, matowy laminat, cudeńka. Jeśli chcecie więcej takich filmów, oczywiście zostawcie serduszko, suba i zapraszam do oglądania mojej podróży.